Daisy, Daisy, moja kochana. <laughs> Co jest? To jest mały terrorysta, ty jeden. Co? Co chcesz? Gdzie ty jesteś? Pokaż. Co chcesz? Co jest? Co chcesz? Ciasteczka chcę. Ona chce ciasteczka. No już idzie, już. Mały terrorysto mój. A. I jeszcze jedno. <laughs> Leci za mną. Jak chcę cię spróbować w tej chwili? Gdzie ty jesteś? No pokaż się moje. Moje ty skarbie. No co? Moja ty słoneczko. Kochanie ty moje. Daisy. Cześć kochani. Zapraszam Was dzisiaj na tag o moim futrzanym przyjacielu. Ten tag y, zobaczyłam u dziewczyny z, u Pauli z Bugi Silver, u e, Pchełki Śmieszki i postanowiłam, że sama nagram taki tag. E, składa się on z dziewięciu pytań. No to co, zaczynamy. E, najpierw Wam chciałam przedstawić mojego psiaczka. I pierwsze pytanie e, jest, jak nazywa się twój, twój zwierzak? E, mój psiak nazywa się Daisy. Pytanie drugie. Jakie to zwierzę i jakiej jest rasy? Jak widać, moja Daisy jest e, malutkim Yorkiem. E, trzecie. Jak długo jest z tobą? E, nasza Daisy jest już z nami od dziesięciu lat. Czwarte. E, jak znalazł się w twoim domu? E, moją Daisy kupiliśmy, jak miała osiem tygodni, od e, hodowcy Yorków. E, piąte. Ile ma lat? No to dziesięć lat. E, pytanie szóste. Co jest dziwnego w charakterze twojego zwierzaka? E, moja Daisy jest <laughs> dziwna. E, wydaje mi się, że ja ją tak naprawdę, naprawdę dobrze znam. E, taką naj, najdziwniejszą cechą charakteru jest to, że Daisy nie potrafi jeść swojego jedzenia w kuchni, na posadzce, z miseczki. Ona bierze z miseczki, następnie przybiega na dywan i konsumuje dalej. Także to jest jej taki najdziw-, najdziwniejsza cecha w charakterze. Pytanie siódme. Co twoja relacja ze zwierzakiem dla ciebie znaczy? Nie, prawdopodobnie się będę powtarzać, ale tak jak Ludzie, którzy mają psa, czy, czy kota, czy jakieś inne zwierzę, e, wiedzą, że to jest taka miłość e, bezgraniczna. Oni nas, e, zwierzęta nas akcept-, akceptują takimi, jakimi jesteśmy i to, e, to się nie da opisać, e, jeżeli sami tego nie przeżyjecie. Ósme pytanie. Najmilsze wspomnienia związane z Twoim zwierzakiem. Takich wspomnień mamy mnóstwo. Ja zapamiętałam dwa takie wydarzenia, których na pewno nie zapomnę. Pierwsze z, z nich to jak Daisy miała około trzech czterech lat. Pojechaliśmy do Polski na wakacje, byliśmy nad jeziorem i moja Daisy stała sobie przy brzegu. Kiedy my wsiedliśmy w łódkę i chcieliśmy popłynąć sobie w głąb jeziora. Moja Daisy bardzo nie lubi kąpieli, nie lubi wody, nie lubi wody pod, pod żadną postacią. I jak odpłynęliśmy już tak trzydzieści, trzydzieści metrów od brzegu, spojrzałam w stronę Daisy i patrzę, a ona płynie. Ona... A my byliśmy, no, no mi się wydawało, że tak daleko, ponieważ ona jest malutka. Mówię, ona nie dopłynie, no gdzie, gdzie ten pies się miał nauczyć pływać? Ona nie umie. Ale słuchajcie, ona płynęła, ona, ona płynęła. No my oczywiście zaczęliśmy bardzo, bardzo szybko wiosłować, żeby jak najbliżej do niej dopłynąć. Wyciągnęłam ją z tej wody i wtedy był dla mnie taki dowód, że Daisy, ona za mną pójdzie w ogień, w wodę. Nie zapomnę tego do, do końca życia. Następnym takim wydarzeniem było, jak po prostu Daisy zniknęła. Zniknęła mi. Myślałam, że albo uciekła, albo ktoś ją zabrał, albo no nie wiedziałam po prostu, gdzie pies jest. Byliśmy również na wakacjach w domku kempingowym i w pewnym momencie, kiedy chciałam, kiedy zorientowałam się w ogóle, że już jej dosyć długo nie widziałam, zaczęłam jej szukać. No i nigdzie oczywiście nie mogłam jej znaleźć. Inni ludzie z otoczenia pomagali mi jej szukać. No i po paru godzinach dalej nie było znaku życia Daisy. Nikt jej nie widział, nie słyszał i no ja już zrezygnowałam, byłam zapłakana, byłam w ogóle zrezygnowana ze wszystkiego. I stałam sama przy, przy werandzie, bo to był taki domek z werandą. I tak, tak mówię, zawołam ją jeszcze może, może mięsko, bo ona tak właśnie na wieczór to Daisy mięsko. No i wołam ją. I wiecie co, ona wyszła mi spod tego domku po paru godzinach. E, no oczywiście, no ja to już byłam w siódmym niebie. Daisy się odnalazła, ale e, po oglądnięciu w ogóle zobaczyłam, czy w ogóle jej, jej nic nie jest, czy, czy nie chora albo, albo coś.
No moja Daisy wyszła cała w kleszczach. Ona była calutka w kleszczach. Od uszu do, do łapek. Wyciągnęłam jej wtedy na takiego małego pieska dwadzieścia jeden kleszczy. No ale nie zachorowała, nic jej się więcej nie stało i jest z nami do tej pory, z czego się bardzo, bardzo cieszymy. E, ostatnie pytanie, jak nazywam swojego zwierzaka? Moja Daisy to już e, od lat jest dla mnie moją terrorystką. Ona mnie terroryzuje od rana do wieczora. E, pomimo tych przerw, kiedy, kiedy ona sobie śpi, to, to jest wszystko ok, ale e, jeżeli ja nie mam czasu, e, nie mam ochoty i tak dalej, to wtedy Daisy się odzywa. I ona mnie będzie tak długo e, terroryzować, czyli będzie mnie drapać, będzie szczekać, będzie latać i cały czas tylko zwraca uwagę na mnie, do tej pory, kiedy ja wstanę i zrobię to, co ona chce. Także Daisy jest moją małą terrorystką. Ale pomimo tego kocham ją bardzo, bardzo mocno. Nie, Daisy? No, także kochani, e, mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał, że moja Daisy też się podobała. I co, Daisy, pożegnamy się? Cześć, pa wszystkim!